Drogi przedsiębiorco, droga przedsiębiorczyni, przychodzę do Ciebie z czterema prostymi i trudnymi jednocześnie pytaniami. Pierwsze z nich to to, czy Twoi klienci z łatwością, z naturalnością, ze swobodą polecają Ciebie dalej. Drugie pytanie to, czy po każdym zakończonym projekcie, zakończonej usłudze, wykonanej usłudze, czy czasie, kiedy klient ma szansę na przetestowanie Twojego produktu, dbasz o to, aby wystawił Ci opinię i polecił tenże produkt bądź usługę dalej? Czy Twoi klienci wracają do Ciebie i polecają Ciebie nowym klientom, przyprowadzając ich jednocześnie? I czy masz sformalizowany system poleceń, który pozwoli Ci, aby jeszcze z większą łatwością i taką naturalnością też zachęcać ich do poleceń. Dlaczego o to pytam? Dlatego, że z mojego doświadczenia wynika, że bardzo wiele małych, średnich firm o te polecenia nie dba. Nie ma sformalizowanego systemu, który pozwala na to, że klienci, którzy są zachwyceni obsługą, zachwyceni usługą, zachwyceni produktem, tak z większą swobodą mogą Cię polecać dalej. To jest potężny błąd, ponieważ aż siedemdziesiąt siedem procent klientów podejmuje decyzje zakupowe w oparciu o opinie innych. Czy to są opinie osób, które wcześniej skorzystały z Twojej usługi czy produktu, czy to są opinie znajomych. Generalnie pytają o opinie, pytają o polecenia. Wynika to też z tego, że my chcemy ufać tym, komu już ktoś zaufał, co jest w sumie naturalne. I dlatego właśnie też przygotowałam film o takich pięciu najważniejszych powodach braku rekomendacji w Twoim biznesie i w jaki sposób sobie z nimi poradzić, a właściwie jak sprawić, żeby te rekomendacje się pojawiały. Koniecznie obejrzyj do końca, ponieważ ostatni powód w tym filmie jest moim zdaniem najważniejszy. I już teraz zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, aby zawsze być na bieżąco i aby Twoja firma rosła w kierunku bycia dochodową, bo na tym nam zależy. Ja nazywam się Ewa Gadomska i zawodowo buduję dochodowe firmy. Jestem też właścicielką marki Dochodowa Firma. Dostarczamy Ci wiedzy, rozwiązań z zakresu budowania stabilnych przychodów, stabilnego biznesu, takiego, który nie tylko będzie przynosił Ci pieniądze, ale przede wszystkim satysfakcję i pozwoli Ci na taki rozwój, jaki sobie wymarzyłeś bądź wymarzyłaś. A dzisiaj porozmawiamy właśnie o rekomendacjach, bo jest to jeden ze sposobów, dzięki któremu Twoja firma może rosnąć. To co? Lecimy. Pierwszy powód, dla którego nie jesteś aż tak często rekomendowana, rekomendowany, to jest coś, co wcale nie jest takie oczywiste, a mianowicie brak wyróżnika. Co za tym idzie jasnej, konkretnej, precyzyjnej komunikacji na temat tego, dlaczego warto z Tobą współpracować. I no niestety, jeżeli Ty sam, sama nie masz tego wyróżnika jasno zdefiniowanego, no to trudno oczekiwać od Twoich partnerów czy klientów, że z łatwością będą potrafili to wymyślić, tak? Więc no To jest ten punkt, od którego należy zacząć i aby stworzyć swój wyróżnik, to powinniśmy rzecz jasna najpierw określić sobie grupę docelową, niszę, obszar specjalizacji w ramach tejże grupy docelowej i jeżeli jesteśmy marką osobistą, to dobrze jest też ten wskaźnik wyjątkowości opierać między innymi na ofercie, bo sama osobowość, sam sposób komunikacji może nie wystarczyć, zwłaszcza jeżeli działasz na bardzo konkurencyjnym rynku. Także zastanów się, co będzie Twoim wyróżnikiem w tym kontekście i najlepiej by było zdefiniować ten wyróżnik na dwóch poziomach. Pierwszy poziom to jest poziom racjonalny, czyli tak zwany U S P, Unique Selling Proposition, i emocjonalny Emotional Selling Proposition, które to dwa poziomy wyróżników będą pozwalały na jeszcze lepsze połączenie się z klientem, bo pamiętajmy, że decyzje zakupowe podejmujemy emocjonalnie, natomiast no, racjonalizujemy je sobie też później, więc na tych dwóch poziomach te wyróżniki powinny się tutaj pojawić. Jeżeli masz tylko na jednym poziomie, to też jest ok. Warunek jest jednak wtedy taki, żeby rozbudować bardzo w szczegółach listę korzyści poszczególnych usług, produktów, ale też korzyści wynikających w ogóle ze współpracy z Tobą. Taką definicją mnie, którą powtarzam za każdym razem, gdy się przedstawiam i to jest też coś, co mnie definiuje i z tym mnie rynek kojarzy, to jest to, że nazywam się Ewa Gadomska i zawodowo buduję dochodowe firmy. I myślę sobie, że to wcale nie jest takie łatwe, żeby znaleźć ten wyróżnik, natomiast jak już go znajdziesz i on będzie bardzo twój i się z tobą mocno sklei, to też gwarantuję ci, że rynek będzie cię po prostu z większą łatwością polecał. A jeżeli chcesz znaleźć swój wyróżnik, to odsyłam cię gdzieś tutaj do szkolenia, które przygotowałam wraz z Eweliną Farbowską właśnie na temat tego, jak w marce osobistej ten wyróżnik znaleźć, ale jednocześnie pamiętajmy, że nie tylko w marce osobistej potrzebujemy wyróżnika, potrzebujemy go w każdej firmie i potrzebujemy go w usługach, potrzebujemy go w produktach, zwłaszcza takich, które są powtarzalne i takich, wśród których to usług, produktów mamy potężną konkurencję. Tutaj musimy znaleźć te wyróżniki i to na poziomie samego produktu, samej oferty, ale też na poziomie komunikacji, bo wtedy zdecydowanie łatwiej będzie Ciebie po prostu dalej polecać. A właśnie dzisiaj o tym mówimy. Kolejnym powodem braku rekomendacji jest brak efektu wow i zachwytu klienta, bo już nie wystarczy, że klient będzie zadowolony z usługi, zadowolony z produktu, bo to dla niego oznacza, że dostał dokładnie to, za co zapłacił. A nam zależy na tym, żeby klienci mieli efekt wow, bo jeśli będą mieć efekt wow, to siłą rzeczy będą mieć większą motywację do tego, żeby pochwalić Ciebie jako dostawcę, pochwalić Twój produkt, pochwalić Twoją usługę, efekty, to, co dostali dodatkowo i co przerosło ich oczekiwania. I tutaj ważne jest to, żeby pamiętać, aby nie mówić klientom w ramach listowania korzyści tego, co w ramach efektu wow dostaną, bo wtedy też efektem wow już to przestanie być. Także dawaj zawsze coś więcej niż klient oczekuje i pamiętaj też o tym, żeby te doświadczenia klienta Personalizować, bo im bardziej spersonalizowane doświadczenie klienta, im bardziej spersonalizowany prezent, im bardziej spersonalizowana obsługa klienta, tym bardziej on będzie się czuł emocjonalnie związany z Twoją marką, z Twoim produktem, z Twoją usługą i dzięki temu też ten jego zachwyt będzie przekładał się na entuzjazm w opowiadaniu o Tobie dalej. Tym efektem wow to może być prezent, może być dodatkowa usługa, może być Twój czas dodatkowy, ale też może być personalizacja doświadczeń klienta i to nie tylko w trakcie wykonywanej usługi, czy w trakcie zakupu produktu, ale też po nim. I teraz przechodzimy tym samym do kolejnego powodu, dla którego nie masz aż tylu rekomendacji, ile można by było się spodziewać ze względu na przykład na jakość tego, co dostarczasz, a jest tym powodem słaba jakość obsługi klienta w tym procesie posprzedażowym. I to jest coś, o czym bardzo wiele firm zapomina. My myślimy często o tym lejku sprzedażowym jako ok, to klient kupił, koniec, wystarczy. A tam są przecież jeszcze dwa elementy tego lejka. Są prośby o opinię, jest jakby lojalność klienta, utrzymanie tego klienta, ale też prośby właśnie o rekomendacje. Więc jakie jest rozwiązanie tego problemu? Ano na przykład regularne follow-upy po zakupie, czyli to może być w formie telefonicznej, es em es-a, czy jakiejkolwiek formy komunikacji, chociażby z zapytaniem klienta, jak się czuje, czy jest zadowolony, jak mu się używa tego produktu, jakie zmiany widzi u siebie, jakie rezultaty obserwuje, w jakim czasie te rezultaty i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta obsługa posprzedażowa najlepiej, żeby przybrała taką formę zainteresowania, żywego zainteresowania się klientem i tym, jak on faktycznie się po skorzystaniu z tej usługi czy z produktu czuje. Kolejnym wątkiem tej obsługi posprzedażowej jest stała edukacja klientów, no bo przecież możesz dawać im dalej wiedzę, czy to w newsletterze, czy to właśnie w es em esach, czy podczas eventów, na których ich zaprosisz dowolnie, ale dbaj o to, żeby oni po zakończonej transakcji z tobą nie zapomnieli o tobie, bo pamiętajmy też, że pozyskanie nowego klienta zupełnie jest znacznie bardziej kosztowne i znacznie bardziej czasochłonne i energochłonne niż utrzymanie klienta istniejącego, a bez utrzymania klienta istniejącego, bez zbudowania takiej mocnej, solidnej lojalności z klientem, którego już masz, nie będzie mowy o rekomendacjach, no bo on nie będzie się czuł z tobą związany, więc po co macie polecać dalej, prawda? I teraz przechodzimy do dwóch ostatnich powodów braku rekomendacji. Pierwszy z nich to będzie brak systemu poleceń, bo jeżeli nie masz niczego sformalizowanego, jeżeli nie masz konkretnej oferty dla tych klientów, co oni dostaną w zamian za polecenie ciebie, twoich produktów, usług, no to jak oni mają mieć motywację, żeby to zrobić? Bez sensu, prawda? Pamiętaj o tym, że zanim kogokolwiek o rekomendację poprosisz, to musisz mieć jakiś konkret do zaproponowania. I teraz kilka przykładów na system rekomendacji, które być może Cię zainspirują. Na przykład kawiarnia może zastosować takie rozwiązanie, że przyprowadź kogoś do nas do kawiarni i dostaniecie do kawy ciastko. Albo na przykład w branży beauty można zaproponować to, żeby przyprowadzić koleżankę na kolejny masaż i w związku z tym albo dostaniecie prezent obie, albo dostaniecie minus dwadzieścia procent na zabieg.
W mojej branży, czyli bardziej w konsultingu, przyprowadź klienta, a na przykład dostaniesz ileś procent od transakcji z klientem, albo na przykład coś, co też ja często stosuję, czyli takie systemy rekomendacyjne, które naliczają punkty bądź naliczają procenty osobie, która rekomenduje, czyli przykładowo przyprowadź klienta, który skorzysta z Twojego kodu, czy z Twojego vouchera na przykład i każdy klient, który skorzysta z usługi na podstawie Twojego polecenia, będzie Tobie się zliczał jako na przykład dziesięć procent od każdego klienta i na przykład po dziesięciu takich klientach, którzy przyjdą nowi do mnie od Ciebie czy z Twojego polecenia, dostaniesz usługę czy produkt za darmo. Więc tych możliwości programów rekomendacyjnych jest cała masa, ale warto przede wszystkim sobie zdać sprawę, że one są Ci potrzebne. Więc już teraz zacznij myśleć o tym, jak sformalizujesz ten system poleceń u siebie, aby w ogóle móc zacząć o to dbać. No i mój ulubiony absolutnie punkt na koniec, który sobie zostawiłam na deser, bo to jest coś, co doprowadza mnie osobiście do szału. Jeżeli dbasz o to, żeby pozyskać klienta, wydatkujesz na to masę energii, masę pieniędzy, masę czasu, a jednocześnie nie dbasz o to, żeby obecni klienci Cię polecali, to moje dochodowe serduszko w tym momencie roztrzaskuje się na milion kawałków i tym powodem, ostatnim i jednocześnie najważniejszym powodem, przez który nie masz poleceń, jest to, że o nie nie prosisz zwyczajnie. Tutaj jest ważna rzecz do podkreślenia, że nawet jak klient jest zachwycony, nawet jak uwielbia Ciebie, nawet jak często do Ciebie wraca, nawet jak jest takim bardzo lojalnym klientem, jest Twoim wielkim fanem, wie o Twoim wyróżniku i tak dalej, i tak dalej, jeśli go nie poprosisz o to, żeby Cię polecał, on najprawdopodobniej tego nie zrobi. Dlaczego? Nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że o tym nie pomyślał. I to jest nasza rola jako przedsiębiorców, nasza rola jako właścicieli, nasza rola jako usługodawców, jako dostawców produktu, żeby o tym pamiętać i żeby o tym klientom przypominać systematycznie. No i oczywiście będzie dla Ciebie to łatwiejsze w momencie, kiedy będziesz mieć sformalizowany system rekomendacji, bo łatwiej Ci po prostu będzie nawet o tym mówić i to klientom zaproponować. I tutaj możesz zrobić kilka kroków. Możesz oczywiście zautomatyzować prośby o opinię, aczkolwiek ja uważam, że takie spersonalizowane prośby o opinię są zdecydowanie łatwiejsze. Jak to zrobić, żeby je spersonalizować? No na przykład użyć imienia klienta w momencie, kiedy będziesz o te rekomendacje prosił lub prosiła, ale to może być też nawiązanie do konkretnej wartości, którą ten klient, ta klientka otrzymał bądź otrzymała od Ciebie w ramach rezultatu skorzystania z Twoich produktów, usług. I jeszcze ja często stosuję taki trik troszeczkę psychologiczny, który polega na tym, że ja wyciągam z tej naszej współpracy to, co wiem, że było dla tej osoby ważne, czyli przykładowo: Aneta, pamiętam, jak do mnie przyszłaś, pamiętam, na jakim etapie Twój biznes był i widzę, jak się rozwijasz, widzę, jaki progres zrobiłaś, jestem z tego mega dumna i bardzo się wzruszam, jak to widzę u Ciebie. I też chciałabym, żeby kolejne osoby mogły zobaczyć u siebie taki progres, więc jeśli masz kogoś, kto jest na takim etapie, jak byłaś Ty pół roku temu, to będzie mi mega miło, jeżeli polecisz moje usługi, moje produkty takiej osobie, bo sama wiesz, Jak wiele mogą one w życiu zmienić. I tutaj mamy ten trik psychologiczny, polega na emocjonalnym zaangażowaniu się w rozmowę z klientem i tutaj mamy dwie rzeczy jeszcze. Pierwszą z nich jest to, że mamy pełną personalizację na poziomie emocji, no bo pamiętamy tą historię, pamiętamy tę drogę i doceniamy drogę klienta, jaką przeszedł. A druga rzecz to od razu sugerując, na jakim etapie ten potencjalny mój kolejny klient ma być, to u Anety w tym przypadku otwierają się pomysły w głowie na osoby, które właśnie na tym etapie są. I im precyzyjniej będziemy komunikować, kogo chcemy mieć jako klienta kolejnego do naszych obecnych klientów, tym też łatwiej będzie im sobie w czeluściach pamięci przeszukać osoby, którym właśnie mogą Ciebie zarekomendować. I jeszcze jedna rzecz odnośnie rekomendacji. Nie szastajmy tym za bardzo, czyli przykładowo, jeżeli chcesz, żeby Twój klient zbierał punkty bądź procenty za polecenia, to daj mu najpierw dwa albo trzy vouchery, żeby polecił Ciebie tylko wybranym osobom, trzem, bo on wtedy też będzie w tym czuł, widział wartość, a nie, że dostanie tych voucherów pięćdziesiąt i w ogóle o nich zapomni, bo właśnie przestaną dla niego być wartościowe. Także zaczynałabym małymi krokami, czyli poleć mnie dwóm klientom, poleć mnie trzem klientom, poleć mnie jednej osobie, przyprowadź jedną koleżankę na event, przyprowadź drugą koleżankę na masaż. Dzięki temu raz, że Tobie będzie łatwiej to zacząć komunikować, dwa, że klient będzie czuł, że to jest wyjątkowe, że dzięki temu, że Ciebie poleca, to on też daje dostęp do Ciebie, Twoim znajomym, a nie żeby efekt był taki, że Ty stale potrzebujesz nowych klientów i w związku z tym prosisz wszystkich o to, żeby polecili Cię wszystkim naokoło. Nie, nie taki ma być wydźwięk. Wydźwięk ma być taki, żeby klient dalej się czuł w tym wszystkim wyjątkowo i żeby się czuł najważniejszy. Ja często taką uwagę dodaję, że ale spokojnie, niezależnie od tego, komu mnie polecisz, to Ty i tak masz zawsze pierwszeństwo konsultacji. Więc też możemy to dodać jako taki element jeszcze bonusowy do tej komunikacji, aby ona była jeszcze taka bardziej ekskluzywna, że tak powiem. No i już na koniec, co możesz wdrożyć od zaraz, pewnie się teraz zastanawiasz. Ano przede wszystkim stworzyć możesz program rekomendacyjny, który da konkretne korzyści Twoim klientom, ale też osobom, które z tej rekomendacji do Ciebie przyjdą. Po drugie, przeanalizuj, co wyróżnia Twoją firmę na rynku i stwórz takie jedno zdanie, dwa zdania, które będzie można z łatwością powtórzyć, gdy klient będzie Cię rekomendował do swoich znajomych, do swoich dostawców, do swoich podwykonawców czy klientów. Skup się na budowaniu efektu wow na każdym etapie kontaktu z klientem, przed sprzedażą, w trakcie sprzedaży i po sprzedaży i też dbaj o tego klienta na każdym z etapów, ponieważ to będzie powodowało, że on po prostu o Tobie nie zapomni, a jak będzie o Tobie pamiętał, to raz, że będzie Twoim lojalnym klientem, a dwa, że będzie miał większą motywację do tego, żeby Cię polecać znajomym. I już tak na sam koniec, to aby sobie to wszystko ułatwić, to możesz zautomatyzować pewnego rodzaju follow-upy czy prośby o najpierw opinię, a potem o rekomendacje, bo to też będzie powodowało, że po prostu nie będziesz musiała, musiał o tym ciągle myśleć, a to się będzie działo mimo wszystko. No i cóż, mam nadzieję, że ta lekcja będzie przez Ciebie odrobiona i że od jutra już zaczniesz rozmawiać z klientami o tym, aby polecali Cię dalej, bo dla mnie Rekomendacje to jest sposób, który pozwala na generowanie sprzedaży bez mojego wysiłku i dla Ciebie będzie dokładnie tak samo to działało, o ile dasz sobie na to szansę, a mam nadzieję, że dasz. Wszystkiego dochodowego, zasubskrybuj koniecznie ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie.